Atakują terroryści przez banana, za chwilkę wypadną przez tego smoka. Nieprawdopodobne ryzyko, świetne granaty rzucone przez Gambit, rozbity ten atak, na co liczyło North, czekając do 20 sekundy.
Dobra pozycja HZ, pytanie, czy któryś z terrorystów ją sprawdzi. HZ chwilę wstrzymał się, teraz dobre wyjście HZ, no czekamy na tego jeszcze jednego fraga. Ale Getright już chyba widział swojego rywala, teraz HZ wychyla się raz jeszcze. No i proszę, to jest jego runda. Mixwell trafia Konfiga, jeszcze Cajun. Cajun B, kolejny frag, Cajun B po raz trzeci, Cajun B po raz czwarty. Widzimy, że terroryści spokojnie ustawieni, no Pyf, bardzo ładne wejście Pyf! Wiemy, że potrafi, wiemy, że ma szansę, no Pyf wychyl się w końcu i to jest kolejny headshot. Wychyla się teraz Pasha, no i Coldzera z jednym fragiem. Czasu bardzo mało, Snax, no widzimy, że spalony przez Fallena. No i zobaczmy, zdąży Coldzera, chociaż nie, spalony przez Snaxa. 3 sekundy do końca, 2, 1, jednak Virtus Pro!
Snax, geniusz! Widziałeś, co zrobił Snax?
To jest to! Gdzie jest Jake'em? Ten jeszcze ma szansę ugrać tę rundę. Jake'em mocno bity, 14 HP. Wcelowany Edward i Guardian. Zawodnicy Navi jednak nie mają defa, no trzeba w końcu rozbrać bombę. Jake'em rusza, Jake'em przyspiesza, Edward już broi, Guardian kameruje. No i zobaczmy Jake'em! Co to miało być? Bomba pod bombsite'em, tutaj Niko niecelnie, Niko teraz piękny strzał. 35 sekund, Niko raz jeszcze, no ładny to wygląda. Nie bardzo mają pojęcie terroryści, gdzie jest Niko. Oj, teraz było blisko. I zobaczmy, i kolejny frag od Niko, ale szaleństwo Niko! Na BSB mamy podsadzkę, Zypex już na tych doniczkach, obok niego Glaive. Lecą flesze, lecą smoki, Zypex, świetna pozycja, Zypex, kolejny frag! Zypex po raz trzeci, no niesamowita akcja. I w tym momencie jeszcze raz ten sam boost, Zypex po raz czwarty, Zypex będzie ace i to jest 5 fragów Zypexa!
Ważny frag zdobyty przez Białego. Niko na drewnie. Och, ślepiony Tas nie radzi sobie z przeciwnikiem. Niko, wyłącz tego aimbota, proszę cię. To nie jest sprawiedliwe. Nie, miej litość.
Niko! Niecelnie Snax! Teraz poprawka od niego i mamy przewagę po stronie Virtus Pro. 4 na 3 Snax, kolejny frag, kolejne wychylenie. I popatrzmy, Snax, ależ pięknie! 4 zdobyte fragi przez polskiego Janusza Dzika.